W sobotę 10 października 2020 roku na wodach Jeziora Zegrzyńskiego zostały rozegrane Serockowe Łowy, czyli pierwsze ogólnopolskie otwarte teamowe zawody spinningowe z Łodzi, w których to nowością był system sędziowania i punktacji złowionych ryb za pomocą specjalnej aplikacji.
Znajdujemy się nad zbiornikiem Zalewu Zegrzyńskiego w miejscowości Serock. Okazją tego spotkania są zawody, otwarte zawody spinningowe, teamowe, Serockowe Łowy. Podstawowa zasada tych zawodów jest taka, że <laughs> muszą złowić jak najwięcej ryb, wtedy wygrywają. To jest podstawowa zasada, a opiera się ona na specjalnym programie, który pozwala nam w ciągu 10 minut zatwierdzać taką rybę. Po złowieniu należy wykonać zdjęcie, zatwierdzić tą rybę, wysłać do odpowiedniej aplikacji. System zatwierdza, wypuszczamy tę rybę, wszystko trwa 10 sekund. Ryba wraca w całości zdrowa i szczęśliwa do wody. Wyjątkowe w tych zawodach jest sama atmosfera. Zgłosiło się 66 załóg z całej Polski. To są pasjonaci wędkarstwa spinningowego i sama ta otoczka, ta atmosfera jest po prostu już sama w sobie taka, że ludzie tu chcą przyjeżdżać i chcą uczestniczyć w tego typu imprezach. Druga rzecz jeszcze w październiku, październik, sam miesiąc październik to już pozwala na zalewie całym Zegrzyńskim, można powiedzieć na całym prawie Zalewie Zegrzyńskim, połapać naprawdę fajne ryby drapieżne, takie jak szczupak, okoń, sandacz, suma może rzadziej, ale też się fajne ryby trafiają tego gatunku i pozwala na to przez wiele lat, tak jak ja na przykład w moim przypadku uczestniczę regularnie przy zarybieniach, to jednak efekty tego zarybienia widać w postaci ryb, które padają na zawodach.
W zawodach, których organizatorami byli Zarząd Koła nr 6 Warszawa Wola oraz działająca przy tym kole sekcja wędkarska Serock, udział wzięli nie tylko członkowie krajowej kadry spinningowej czy zawodnicy uczestniczący etatowo w zawodach komercyjnych, ale też wędkarze, którzy dotychczas nie mieli możliwości startu w tego typu zawodach.
Niewątpliwie tak jest, że Jezioro Zegrzyńskie to wymarzone miejsce do zawodów wędkarskich, do uprawiania tego sportu. Cieszymy się, że jest wielu chętnych, żeby wykorzystać tę okazję, sprawdzić atrakcję tego miejsca. To nasi goście, których mamy na co dzień, których gościmy dzisiaj. Cieszę się, że wydarzenie o takiej randze przy tak licznym udziale ma miejsce.
Na naszej przystani możemy, oczywiście wędkarze mogą wypożyczyć łodzie z silnikami, mogą mieszkać w domkach, mogą mieszkać w pokojach wyposażonych w aneksy kuchenne i łazienki. Domki również są wyposażone w to wszystko. Zapraszamy wędkarzy na wypoczynek, na wędkowanie. Również wszystkie koła, które są w Polskim Związku Wędkarskim, zapraszamy do organizacji zawodów w naszym kole. W tej chwili odbywają się właśnie zawody zorganizowane przez nasze koło ogólnopolskie, otwarte zawody Serockowe Łowy. Mamy ponad 60 drużyn. Także bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych do odwiedzania naszej stanicy.
W trakcie jednej 7-godzinnej tury zawodnikom zaliczono do punktacji 126 szczupaków i 173 okoni. Największym złowionym okazem był szczupak o długości 88,3 cm, złowiony przez Radosława Czajkowskiego z teamu Eldorado. Zawody przebiegły w dobrych warunkach atmosferycznych, a przede wszystkim w miłej koleżeńskiej atmosferze.
Mamy kilka kategorii. Przewidziane nagrody w zawodach są to nagrody rzeczowe, finansowe od jednego do szóstego miejsca. Mamy nagrody, które są tak zwane losowe, fartowe. Jest nagroda jedna, to jest szczęśliwa podkowa. Team taki, który to wylosuje, dostaje taką statuetkę w kształcie z podkową i to go upoważnia w przyszłorocznej edycji do darmowego startu, nie opłacają nic. Następnie są najdłuższe ryby, to jest okoń szczupak i najdłuższy okoń teamowy, chodzi tu o okonia.
Zostałem sponsorem na Serockowych Łowach, by wspierać nasze piękne wody, jakim jest Zalew Zegrzyński, przez wielu jest niedocenianym zbiornikiem. I tu w porozumieniu z chłopakami, głównie z Tomkiem, no zostałem sponsorem to na tych zawodach, nie? Spinningowych. Warto wspierać tego typu inicjatywy, dlatego żeby pokazać, jakie mamy piękne zbiorniki koło Warszawy i żeby wspierać ten piękny sport, jakim jest wędkarstwo. Wędkarstwo jest pięknym sportem dlatego, bo łączy ludzi, tak, to jest gigantyczna pasja i też zachęcamy właśnie głównie też młodzież to, żeby tego spróbowała, bo 100 razy lepiej jest spędzić czas na świeżym powietrzu niż go w domu przed komputerem.
Organizatorem zawodów jest Koło nr 6 Warszawa Wola. Podziękowania się należą na pewno patronowi, bo patronem tych zawodów objął pan burmistrz miasta Serock, Artur Borkowski. No i oczywiście sponsorom, bo bez nich też się nie może odbyć tutaj. Mamy kilku sponsorów. Firma Relax Polska, sklep Pleciona, sklep Zander, Koło numer 6 Wola, firma Mirage i ostatnim jest sekcja wędkarska Serock, tutaj z miejscowości Serock. To są koledzy tacy związani z naszym kołem akurat i oni też ufundowali ze swoich budżetów fajne, ciekawe nagrody.
No, myślę, że każda zorganizowana grupa, która potrafi wciągnąć innych ludzi do ruchu, do zdrowego trybu życia, do budowania jakiegoś hobby, które niesie za sobą wartości, jest godna wsparcia. Trzeba to czynić i myślę, że jesteśmy na początku drogi, żeby to robić.
Głęboko wierzymy, że uczestnicy wyjechali z zawodów zadowoleni z udziału w tej imprezie. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również w tak licznym i zacnym gronie spotkamy się ponownie na Serockowych Łowach.